Witam Was, tak jak mówiłem, ostatnio na rynku pojawiła się nowa kasa w postaci oprogramowania dedykowana do rynku myjniowego. Kasę tą montuje się na czytniku Trio IQ, który właśnie dzisiaj do nas dotarł. Także zaraz pokażę Wam, jak wygląda taki czytnik. Trio IQ przychodzi w takim podłużnym opakowaniu. Co my tutaj mamy? Tak. Zestaw kabli, który jest nam potrzebny do podłączenia. Antenkę, jedną, drugą. Czytnik ten może działać zarówno po Wi-Fi, jak i po GSM-ie, pewnie stąd tyle anten. Jakaś blaszka mocująca, zaślepki, śrubki i najważniejsza rzecz, czyli czytnik. Czytnik jest bardzo kompaktowy, z dotykowym wyświetlaczem, montowany od tyłu. Widać, że trzeba będzie wyciąć duży otwór, ponieważ ma on swój wentylator, przyłącza, także musi być dostęp od tyłu do tego, żeby te kable podłączyć, także będzie spory otwór potrzebny do wycięcia. No i tak to wygląda. My rozpoczynamy integrację. Myślę, że jeszcze w tym roku będziemy gotowi do pełnej współpracy z tym czytnikiem i z kasą fiskalną na nim zainstalowaną. Jeżeli jesteście zainteresowani, to warto, żebyście śledzili nasz kanał, ponieważ jak tylko pojawią się ostateczne ceny, to nakręcimy kolejny film po to, żebyście wiedzieli dokładnie, ile to cudo będzie kosztowało. Dzięki i do zobaczenia.